Czy zastanawialiście się, co dzisiaj znaczy termin luksus? Otóż dzisiaj luksusem już nie są krewetki i homary. Dzisiaj luksusem, którego poszukujemy, są świeże ryby. I my dzisiaj taką rybę przyrządzimy. Pokażę wam, jak zrobić bardzo soczystego pstrąga. Podamy go z duszonymi warzywami. Składników naprawdę nie jest dużo. To potrawa prosta, ale niezwykle luksusowa, bo świeża rybka, bo świeże, chrupiące warzywa. Zacznijmy od składników. Potrzebny jest nam pstrąg i pokażę wam, jak go wyfiletować. Ten pstrąg musi być ładnie podany. Żeby był ładnie podany, musi być ładnie wyfiletowany. Można ją wyfiletować od strony głowy, zaczynając do ogona po kręgosłupie, po tej strunie grzbietowej, bo tak powinniśmy fachowo powiedzieć. Ale ja znam jeszcze jeden lepszy sposób, wydaje mi się, szczególnie dla tych, którzy robią to pierwszy raz. Potrzebny jest nam papierowy ręcznik. On się zawsze przydaje, żeby ryba się nie ślizgała. Dobrze jest go troszeczkę wygiąć. Po co? Zobaczcie. Teraz będę nacinał tutaj od strony grzbietowej, dokładnie w tym miejscu i starał się odchylać kawałki mięsa. Żeby to mięso odchylić, muszę naciskać z jednej strony i w miarę dokładnie, o właśnie, jednym cięciem. Cyk, cyk, cyk. I mamy ładnie wycięty, równiutko pstrąg i tutaj odsłania nam się struna grzbietowa. W momencie, kiedy ona się odsłania, wystarczy już tylko przebić nóż do końca. I teraz przesuwamy się po tej strunie grzbietowej delikatnie w stronę ogona. Tutaj od razu możemy zobaczyć, że część ości brzusznych doskonale ładnie nam się ścina, więc teraz już tylko wystarczy dokończyć dzieła, odcinając ładny kawałek mięsa. Kiedy filet jest prawie ucięty, odcinamy głowę razem z jedną płetwą. Okay. A my cały filecik odchylamy. I tak powinien wyglądać prawidłowo odcięty filet ryby. Zobaczcie, na całej powierzchni jest idealnie gładki, tak jakbyśmy zrobili to maszyną. Tak musimy oprawić wszystkie pstrągi, a następnie każdy z tych filetów, co może pokażę od razu, ładnie oczyścić. Odcinamy od strony grzbietu, równiutko, wyrównując filet. Wszystkie te skrawki oczywiście zostawiam, wykorzystać je mogę później albo na zupę, albo na wywar. A jeżeli nie chcecie gotować go teraz, to wystarczy to wszystko zamrozić. To są czyste kawałki ryby, łącznie z łbami. Zamrażacie i macie do wykorzystania, kiedy tylko chcecie. Pstrąga kończymy obrabiać właśnie w ten sposób. Nic prostszego. No i teraz trzeba go zamarynować w chyba prosty sposób. Chciałbym, żeby pstrąg był soczysty, to na pewno. Ale do tego posłużę się specjalnym sposobem zawijania. Pokażę wam, jak to zrobić. Drugi element to przyprawy, bo pstrąg musi być również aromatyczny. Przynajmniej ja takie ryby lubię. Jedne to smażone, które naturalnie nabierają tego aromatu pieczenia, a drugie to pieczone. My tego pstrąga upieczemy. Dlatego też marynatę przygotujemy tutaj w moździerzu. Mam tutaj około 5 gramów suszonej kolendry o cytrusowym aromacie, więc dodaję tę kolendrę do moździerza i troszkę ją ugniatam.
Ok. Do tego dodamy czosnek, a jakże. To jedna z tych przypraw, którą my Polacy uwielbiamy. Nigdy jej nie brakowało w kuchni polskiej, więc my też dodamy ją i dzisiaj. Czosnek troszeczkę przesiekam, a gniotę go tylko po to, żeby łatwiej było mi go przesiekać. A i tak wszystko to razem z kolendrą będę chciał ugnieść. I do moździerza. Mamy kolendrę, jest czosnek, do tego wszystkiego jeszcze potrzeba na pewno troszeczkę oliwy i ucieramy to na jednolitą masę. Okay. Na początek niedużo oliwy, ale teraz już mogę zdecydowanie więcej dolać. Chciałbym, żeby tej marynaty było wystarczająco, około 50 ml oliwy. To taka ilość, która w zupełności nam wystarczy, żeby zamarynować wszystkie filety. Marynata gotowa i teraz każdy filet polewamy odrobiną marynaty i tak naprawdę powinniśmy to odstawić na około 10 minut, żeby mięso dokładnie przeszło. Te filety nie są za grube, więc nie musimy zbyt długo czekać, ale smarujemy je absolutnie na całej długości. I tylko od strony mięsa. Przygotowaną rybkę mogę wstawić do lodówki 10 minut. W tym czasie przygotujemy sobie kolejne składniki, a mianowicie warzywa. Przygotowanie warzyw to chyba najprostsza czynność z całej tej potrawy, mianowicie cukinia, bakłażan, kolorowe papryki, do tego wszystkiego cebula obowiązkowo i mniej więcej 2 ząbki czosnku. Zacznę od warzyw, bo pokażę wam, jak ja przygotowuję szczególnie cukinię i bakłażana. Odcinam z jednej i z drugiej strony. Następnie kroję wzdłuż na ćwiartki, równiutko. I pomimo tego, że te gniazda nasienne tutaj nie są zbyt mocno rozwinięte, wycinam mały trójkącik, który jest najbardziej gąbczasty, najbardziej miękki, po to tylko, żeby mieć chrupiącą cukinię po uduszeniu. Samą cukinię teraz już kroimy w grubsze kawałki. Możemy ją przekroić jeszcze na pół, chociaż ładnie będzie wyglądał nasz pstrąg wtedy, kiedy warzywa będą grube i jędrne, więc myślę, że taka kostka w zupełności nam wystarczy, więc kroimy całą cukinię w podobnej wielkości kosteczkę. I dokładnie to samo robimy z bakłażanem. Na 4 wycinamy miąższ od środka, niewielką jego ilość, a następnie kroimy w taką samą lub podobną kostkę co cukinię. I nie obierajcie bakłażana. Szkoda mi jego pięknego koloru, który będzie później widoczny w gotowej potrawie. Dobra. Mamy pokrojoną cukinię, mamy pokrojonego bakłażana i dokładnie to samo robimy z papryką. Każdy kolor najpierw na 4 wycinamy od razu pesteczki, które też nie będą nam potrzebne.
Każdy kawałek papryki na pół i w kostkę. Pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Każde warzywo będziemy smażyć oddzielnie, więc nie łączcie ich absolutnie. Może jedyne, co możecie połączyć, to oczywiście papryki, natomiast na pewno będziemy osobno smażyć bakłażana, który bardzo mocno chłonie oliwę, osobno cukinię, która chciałbym, żeby została chrupiąca jak najdłużej, więc ją tylko zblanszujemy. No i papryka, która także nie może się rozgotować. Wszystkie po kolei i dopiero na samym końcu je połączymy. Czosnek kroimy w plastry. Mamy już wszystkie warzywa pokrojone, więc teoretycznie możemy zacząć je smażyć, ale pstrąg się też zamarynował, więc zawinimy pstrąga, włóżmy go do piekarnika i wtedy będziemy mieli czas na obsmażenie warzyw. Odłożę więc je na moment na bok. A tutaj pokażę wam, jak zawinąć pstrąga, który będzie raz, że bardzo soczysty po upieczeniu, bardzo aromatyczny za sprawą jeszcze jednego składnika, który mam tutaj, czyli limonki i świeżego kopru. Ale po kolei. Pstrąg rzeczywiście pachnie bardzo mocno i co najważniejsze, chyba nie stracił tego aromatu ryby, o który nam tak bardzo chodzi. To delikatny aromat w przypadku tej ryby, więc chciałbym go zatrzymać. Dlatego też 10 minut w zupełności nam wystarczy. I teraz każdy filet ładnie musimy zwinąć, by włożyć do piekarnika, by również później elegancko go podać. Limonka umyta, wyszorowana i taką limonką doprawiamy rybę, ścierając niewielką ilość skórki. Każdy kawałek ryby trzeba troszeczkę doprawić też solą, nie za dużo, wszak ma być aromatyczna. No i teraz układamy gałązki kopru na każdym filecie, a następnie to wszystko razem zwijamy. To jeden z tych sposobów, który pozwoli nam zachować soczystość ryby, żeby się nie wysuszyła podczas pieczenia. I teraz wystarczy, że ją zawiniemy delikatnie, nie ścisło. Voilà. I zepniemy, by się nie rozwinęła podczas pieczenia. W ten sposób przygotowane pstrągi układamy na pergaminie i wrzucimy do pieczenia. Pieczenie ryby to jeden z tych sposobów, który pozwala zachować nam świeżość, soczystość i przede wszystkim sprawić, że ryba, ta zdrowa ryba, pozostanie nadal zdrowa. Wrzucam je do piekarnika. Temperatura 160 stopni i warto ją zapamiętać. Pieczemy od 12, myślę, do 15 minut. W zależności od tego, jak grube filety, jak długie macie, te pstrągi, które my mamy w 12 minut, będą na pewno idealnie wypieczone.
W tym samym czasie, czyli około 12 minut, musimy przygotować kolejną rzecz. Do garnka lejemy oliwę i wrzucamy bakłażana, jak tylko oliwa się nagrzeje. Oliwa się nagrzała, więc możemy smażyć. Doprawimy go troszkę solą i pieczemy. Teraz zobaczcie, widać, że bakłażan rzeczywiście zaczyna robić się przeźroczysty. Nie jest już taki biały i jędrny. Troszkę się skurczył i zaczyna oddawać tę samą oliwę, którą przed chwilą wypił na zewnątrz. O właśnie, zaczyna się już pocić. Możemy już do takiego bakłażana wstępnie przesmażonego dodać cukinię. Ona znacznie krócej potrzebuje, ale doleję już teraz oliwy, tylko po to, żeby wystarczyło mi do usmażenia cukinii. Wrzucam więc kawałki cukinii. I cukinia musi się tylko zblanszować. Do lekko przesmażonej cukinii możemy dodać czosnek i cebulę. Paprykę zostawiamy do osobnego smażenia. Te warzywa, gdzie jest zeszklony czosnek, przekładamy na talerz. Dolewamy niewielką ilość oliwy i smażymy kolorową paprykę. Smażenie to potrwa dosłownie chwilę i paprykę przerzucę do warzyw, a w tym samym naczyniu, bo to ma być proste danie, przygotuję sos. Sos, który jest zrobiony w ekspresowym tempie, bo użyjemy tutaj pomidorów pelati, więc ja te pomidory otworzę razem z sokiem, który w nich jest i doprawimy go. Doprawimy go tą limonką, która nam została i doprawimy też masłem, bowiem sos, który chcę zrobić, ma być lekko kremowy. 100 gramów masła. Czekamy już tylko na paprykę i na pstrąga. Nie wolno zbyt długo smażyć papryki, ponieważ zaczyna później odchodzić od niej skórka, ta skórka, która będzie pływała nam w sosie, więc tak samo jak cukinia, zblanszowana papryka w gorącej oliwie, przesmażona dosłownie chwilę, z delikatnym kolorem, to idealna papryka, taka jak ta, którą my teraz mamy. Przerzucę ją do warzyw i już mogę przygotować pozostały sos. Pomidory pelati lądują do gorącego naczynia, w którym smażyliśmy warzywa. Do tego wszystkiego od razu dodajemy skórkę z limonki. Nie za dużo, żeby nie było za gorzkie. Chwilę przesmażamy tak, żeby rozgotowały się obrane pomidory i wymieszały razem z sosem. Dodajemy do tego wszystkiego około 100 gramów masła pokrojonego w małe kawałeczki, żeby ładniej nam się rozpuściło. Dodałem około 2/3 tej ilości, pozostałą dodam na samym końcu po zmiksowaniu sosu. Rozpuszczamy masło, pozostałą ilość kopru drobno siekamy.
Dodaję sól i zdecydowanie jeszcze odrobinę skórki z limonki. Ok. Kiedy pomidory się prawie w całości rozgotują, musimy to wszystko zmiksować na gładki sos, który będzie doskonale wyglądał z warzywami. Teraz dodamy pozostałą porcję masła. Dokładnie to wymieszajmy. Zobaczcie, jaką teraz sos ma konsystencję. Ale trzeba go jeszcze doprawić. Dodamy więc małą łyżeczkę cukru. Kwaśne pomidory doprawione niewielką ilością soli i cukrem na pewno zbilansują się tak, że będą idealnie łączyły się z warzywami. Kremowy sos gotowy jest na przyjęcie warzyw. Wymieszamy je, nie musimy ich długo już gotować ani dusić. Przygotowanie, a w zasadzie wykończenie tej potrawy to już tylko kilka minut. Mamy już wszystkie warzywa wrzucone, podgotowane, więc teraz tylko dodajemy koper i wyjmujemy rybę. Mamy kolorowe, chrupiące, fantastycznie pachnące warzywa. Mamy pstrąga wreszcie, którego pewnie chcecie zobaczyć, jak wygląda. Voilà. Słyszycie? Jeszcze skwierczy. Na samym początku warzywa. Z każdego pstrąga trzeba wyjąć wykałaczkę. Jest to bardzo prosta czynność, szczególnie wtedy, jak tę wykałaczkę, zanim ją wyciągniecie, nie ciągnijcie jej brutalnie do góry. Wystarczy ją najpierw obrócić w palcach wokół własnej osi. Odklei się wtedy od ryby i bardzo łatwo nam wychodzi. I układamy kawałki ryby. Soczysty, bardzo aromatyczny pstrąg z duszonymi warzywami. Smacznego!